Przybywasz z Nordmaru?
Hmm, kupuję oręż z magicznej rudy.
Oręż z magicznej rudy? A do tego nie potrzeba wielkiego pieca?
Tak, do wytapiania rudy, ale gotową sztabkę mogę przekuć na każdym kowadle.
I?
Gdyby udało ci się zdobyć jakieś sztabki magicznej rudy, przynieś mi je.
I tak to właśnie będzie.
A jeśli sądzisz, że posiadasz odpowiednie umiejętności, to pokażę ci, jak wykuć ostrze.
Nie wierzę.
Mam dla ciebie kilka sztabek magicznej rudy.
Dobrze, na tym mogę już pracować.
Wiedziałem, że
Przynieś mi więcej, jeśli możesz.
to się nie może powtórzyć. Ktoś za to zapłaci.
Czegóż chcesz od Nerusula, wielkiego czarnego maga z Ishtar? Mam cię poklepać po pleckach tylko dlatego, że udało ci się dostać do miasta?
Myślałem, że największym magiem jest tu Zuben.
Dokładnie. Właśnie tak jest.
Stoisz za kradzieżą magicznej rudy.
Ci idioci mnie zdradzili. Mieli mi dostarczyć surową rudę. Zamiast tego sprzedali ją za kilka nędznych sztuk złota.
Cóż, surowa ruda jest co nieco warta.
Kilka nędznych sztuk złota. Po przerobieniu w oręż z magicznej rudy byłaby warta dziesięć razy więcej. Nikt by nie powstrzymał nawet kilku asasynów wyposażonych w tę broń. Nikt, nawet Zuben. I to ja byłbym nowym władcą asasynów.
Ej, wracaj na ziemię. Nie masz surowej rudy, ani kawałka.
Ech, a niech to. Dobra, słuchaj, zapomnijmy o tej błahej sprawie. Zapłacę ci dwa tysiące złotych monet i nigdy już o tym nie wspomnimy. Co ty na to? Umowa stoi?
Doskonale. Dwa tysiące sztuk złota w zamian za moje milczenie.
Zawarłeś dobrą umowę i lepiej trzymaj język za zębami.
Wezmę udział w twoim sprawdzianie.
Co? Ty chcesz się zmierzyć z wyzwaniem Zubena? Od wielu lat doskonale swe zdolności. A ty jak długo tu jesteś? Kilka dni? Nie masz szans, śmieciu.
Zobaczymy.
Dokładnie. Zobaczymy.
Pokaż mi.
Hej ty, nie jesteś stąd, prawda?
A ty, skąd pochodzisz?
Z Lago. Przybyłem tu, żeby trenować.
Co robisz?
Przygotowuję się do walki. To znaczy psychicznie. Kiedy umysł i ciało osiągają harmonię, staję się niepokonany.
Rozumiem.
Ale nie mogę się skupić na treningu.
Może to przez palenie?
Tak, jasne. Właśnie tak. To przez to świństwo, które tutaj palę. Nie mam pojęcia, czym tu nabijają fajki, ale smakuje trochę jak kaktus.
Poddaj mnie próbie.
Chcesz się poddać próbie? Więc idź do Lago i skombinuj mi paczkę bagiennego ziela.
Witaj w Ishtar, synu północy. Jestem Delazar, alchemik i mag. Jak mogę ci pomóc?
Chcę się od ciebie uczyć.
Oczywiście. Chętnie posłużę swoją wiedzą każdemu, kto dotarł aż do Ishtar.
Pokaż mi swoje towary. Brakuje mi, sk- brakuje mi, sk- brakuje mi, brakuje mi składników. Brakuje mi składników, brakuje mi składników.
O, co jest? O, co jest? O, co jest?
Mój ojciec był doktorem wschodniej medycyny. Uzdrowicielem. Bishop uczył się od niego. Uzdrawiania? Jasne, Bishop. Ojciec uważał, że ci najbardziej skrzywdzeni.
Mają największy dar uzdrawiania.
Chcesz mnie sprawdzić?
Parę roku temu agentka się specjalnie przytarła, aby następnego
Zuben szuka doświadczonego, twardego sukinsyna.
Taki właśnie jestem.
Takiego, który potrafi polować i nigdy nie ucieka od walki.
To też do mnie pasuje.
Nie sprawi mu trudności załatwienie mi pięciu lwich skór, ale nie zwykłych, lecz z rozkładających się bestii. To najgorsze lwy.
Poczułam, że mogę zrobić coś dobrego dla ludzkości.
Oto twoje skóry.
<laughs> Twardy z ciebie sukinsyn. Przydałbyś się Zubenowi.
Każdy twardy sukinsyn musi wiedzieć co nieco o polowaniu.
A jeśli nie wie, to szuka kogoś, kto go tego nauczy.
Pokaż mi.
W Kambodży prowadziłam schronisko dla ofiar handlu ludźmi. Zawsze były jakieś problemy, ale radziłam sobie.
Nau-
Parę tygodni temu porwano jedną z moich pracownic. Dwa dni później pobitą wyrzucili z samochodu pod mój Zmarła po godzinie. Crane przysłał Jeremiego, który zagroził, że to tylko przedsmak tego, co zrobi nam wszystkim. Również dzieciom. To wystarczyło. Takiego haka ma na mnie Crane. Sam widzisz, że nie miałam wyboru. Musiałam zrobić, co mi każe.